Siemaneczko, dzisiaj zagramy sobie wybór draftowy w LoLu i wybrałem znowu Yoricka na topa i dziękuję dwóm osobom, które wyświetlają się teraz na ekranie za porady do tej postaci. Postaram się dzisiaj lepiej nią zagrać i wdrożyć te porady. A więc co, żeby nie przedłużać, widzimy się już w giereczce. A więc już zaczynamy, tak jak doradziła mi pewna osoba. Najpierw mam kupić sobie tarczę do rana i tak zrobię. No i pójdę sobie na topa. W sumie jest dzień po, ale wesołych świąt życzę ja i Olek oraz Wojtek.
Witaj w Summoner's Rift.
Trochę spóźnione, ale iż wczoraj nie było odcinka, to nie miałem jak za bardzo.
trzydzieści sekund do pojawienia się stworów.
Mam nadzieję, że teraz głośność e, gry będzie trochę ciszsza i mój mikrofon będzie lepszy, bo ostatnio tak średnio to wychodziło, ale mam nadzieję, że teraz będzie lepiej. Chociaż cisza jeszcze troszeczkę.
Pojawiły się stwory.
Mam nadzieję, że będzie git teraz. Najprawdopodobniej w najbliższy poniedziałek, czyli to będzie mm, dwudziesty siódmy bodajże. Nie, dwudziesty ósmy. Będzie pierwszy live testowy, ale to jeszcze w niedzielę jak wleci odcinek, to dokładnie powiem, o której godzinie się zacznie live. Także jeżeli będziecie chcieli, to wbijcie. Posiedzimy sobie razem, pogadamy.
Gnijesz, ale o tym nie wiesz.
Dobrze mi pewna osoba doradziła, żeby robić tym Q i nawet nie wiedziałem, że takie coś jest, ale dziękuję za poradę.
Pierwsza krew.
Woda dla żywych.
A tak poza tym to chciałem wspomnieć, że już mam prawie dwudziesty dziewiąty level i za niedługo będę mógł grać rankedy, więc na live'ach mogą się pojawiać rankedy i różne takie gierki.
Dobrze ci się opłakiwać.
Prawie kształtu. Wyspy były niegdyś rajem. Teraz są więzieniem.
Udało ci się zabić wroga.
No i właśnie dzięki poradom zabiłem właśnie yy, go, czy ją, zależy kto jak może sobie pomyśleć, bo na przykład może grać ona, albo może grać on.
Przeciwnik pokonany.
No chyba że mówimy o postaci, no to wtedy różnie. No i tak dziękuję za tę poradę, bo naprawdę nie wiedziałem, że takie coś można zrobić.
Grób jest twoim domem.
I właśnie przydała mi się ta porada.
Sojusznik pokonany.
A nie tego chciałem trafić.
Udało ci się zabić wroga.
Naprawdę super porada, ponieważ tak jak właśnie widzicie, łatwo się robi fraga. W sumie zamyka się i one doskakują i tak naprawdę nie ma co zrobić.
Nasz los jest gorszy od śmierci. Czujesz to? Rosnę w siłę! Opowiedz mi o zaświatach, na wypadek, gdybym do nich nie dotarł. Nie można zbyt długo patrzeć w grób.
Przeciwnik pokonany. Sojusznik pokonany. Przeciwnik pokonany.
Jeszcze dokładnie mniej więcej nie wiem, ile e, zadaje obrażeń ta postać, ale w miarę już ją ogarniam.
Przeciwnik pokonany.
Kopać.
Także myślę, że z czasem będę grał nią jeszcze lepiej. No to dzięki w sumie waszym poradom i jeszcze raz za to bardzo dziękuję.
Zaświaty na ciebie czekają. Czym jest kolejny grób? Klątwa rzucona na ziemię. Ujrzyjcie koszmar sny. Pozwolę, aby powstać ponownie.
No, także myślę, że sami widzicie, że w sumie lepiej chyba gram tą postacią, a przynajmniej tak mi się wydaje.
Dwa trupy.
Fajnie naprawdę to działa, to takie doskakiwanie tych stworków.
Zobacz, jakie
To jest konieczne.
E, najprawdopodobniej od teraz, czyli od dwudziestego piątego albo dwudziestego szóstego będą się pojawiały codziennie po dwa nawet odcinki. Jedynie tylko wczoraj zrobiłem przerwę, bo były święta i nie wrzucałem. No ale tak to będą codziennie, myślę. Nawet po dwa chyba.
Mgła wije się, szukając miejsca, aby osiąść. Aby zniszczyć klątwę, konieczne
Seryjny zabójca.
Wszystko.
Wróg jest upuszczenie.
I nie zapomnę. To się nigdy nie kończy. Martwiciel już
O kurde.
bardzo będziesz krzyczeć. Nie dołączysz do nich? Niektóre z tych twarzy. Droga jest długa, ale dotrę do jej końca.
O, samotność? Może pomóc.
Ta deprawacja.
Przeciwnik nie do powstrzymania.
Ujrzyj idzie po ciebie.
Kurde, trochę słabo. O, no i dobra. Bo nie miałem za bardzo many, żeby ten... Żeby go dojechać jeszcze. Ale i tak wyszło git.
Zniszczony król wkrótce spotka się z ofiarami swojej klątwy. Dla większości życie jest ulotne. Dla mnie jest zbawne. Witajcie. Wieczny król.
Nie do powstrzymania. Spustoszenie.
Zabijaj i używaj ich postaci.
Nie no, myślę, że w sumie fajnie mi się teraz tą postacią gra, jak dostałem te porady i oczywiście lepiej mi się nią gra.
Przeciwnik pokonany.
Dużo daje właśnie te takie porady, które mi powiedzieliście. O kurde.
Koniec serii. Koniec serii. Nie do powstrzymania.
Przygotuj epitafium.
Dominacja. Opancerzenie wieży niedługo zniknie. Dominacja.
Jeżeli chcecie, to możecie napisać w komentarzach, jak wam minął pierwszy dzień świąt i co byście chcieli jeszcze zobaczyć na kanale, albo jakieś pytanie możecie zadać, na które będę mógł odpowiedzieć w trakcie filmu, albo do mnie, albo do dwóch innych prowadzących ten kanał.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Seryjny zabójca.
Mgła po ciebie idzie. Wszyscy wracamy do miejsca pochodzenia. Twój koniec jest blisko. Na śmierć.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Swojej.
Spustoszenie.
Ruiny wysp powstają, by cię ukarać.
Legenda.
Twoje szczątki będą przydatne.
Naprawdę fajne są te umiejętności tej postaci.
Sojusznik pokonany.
Bardzo dziękuję jeszcze raz za te porady, bo bardzo się przydały.
Nie do powstrzymania.
Zaświaty czekają.
Sojusznik pokonany.
Wyjdź im na spotkanie.
Dwa trupy.
Moja ścieżka jest kołem, moja praca nieskończona. Gdyby nie woda, mgła by mnie zabrała. Pamiętam, kiedy chowałem ich w ziemi. Idę tam, gdzie znajdują się dusze. Przeklęci opierają się losowi. Wyspy pamiętają.
To nie wszystko. Legenda.
Ciało rozszarpane. Ciało
Bosko. Dwa trupy.
na wieki
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Przepraszam, że teraz tak mało mówię, no ale tak naprawdę gram solo gierkę i nie mam też z kim porozmawiać tak naprawdę. W sumie to już grałem gierkę. Także dziękuję za oglądnięcie. Do następnego, do następnego. <laughs> Cześć.